Twoje miasto. Twoje miasto.
Boże Narodzenie to święta, podczas których mamy czas, aby na chwilę zatrzymać się i przemyśleć doczesne sprawy. Gdy zasiadamy do wigilijnego stołu z rodziną w atmosferze radości, przy dźwiękach pięknych polskich kolęd cenimy chwilę, w której się znajdujemy. Nie wszystkim jednak dane jest wspólnie z najbliższymi spędzić święta Bożego Narodzenia. Dlatego przedświąteczną środę w domu dziecka w Wydrznie dzieci, opiekunowie i osoby zaprzyjaźnione wspólnie zasiadły do wigilijnej wieczerzy. Mimo że część dzieci powraca na święta do swoich domów lub rodzin zastępczych, to jeszcze przed 24 grudnia wszyscy wspólnie zasiadają do stołu, dzielą się opłatkiem i wręczają sobie prezenty.
W domu jak w każdym domu. Nie zostają wprawdzie wszyscy wychowankowie. W tym roku zostaje nam dziesiątka maksymalnie dzieci, jeszcze do końca nie wiemy, między 8 a 10. Tak jak w każdym domu. W Wigilię 24 grudnia zasiadamy do wspólnego stołu, dzielimy się opłatkiem, są wszystkie potrawy wigilijne, śpiewamy kolendy, przychodzi gwiazdor, Mikołaj. Te dzieci mają o tyle dobrze, że przychodzi do nich dwa razy, bo przyjdzie dziś i przyjdzie 24 grudnia. Także tak jak w normalnym domu. Nic nie odbiegamy od domów innych niż każdego domu w Polsce.
A czy część dzieci, bo powiedziała Pani, że dziesiątka, tak, zostanie, to część dzieci trafia na ten czas do jakichś rodzin zastępczych?
Znaczy nie wszystkie. Większość dzieci wyjeżdża do swoich domów rodzinnych. Natomiast niektóre z dzieci będą również w rodzinach zaprzyjaźnionych.
Zanim jednak wszyscy zasiedli do wigilijnego stołu, wieczór rozpoczęły jasełka przygotowane przez dzieci z placówki. Wyjątkowe i niepowtarzalne, skłaniające do refleksji przedstawienie sprawiło, że osoby, które obejrzały minispektakl, z pewnością zastanowiły się nad swoim życiem. Trędowaty, bo niekochany, to jasełka, które wskazały rzeczy materialne, jakie obecnie stawiamy ponad w pewnym stopniu zapomniane już wartości moralne.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest.
Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku.
Nie unosi się pychą.
Nie unosi się bez wstydu.
Nie szuka swego.
Nie unosi się gniewem.
Nie pamięta złego.
Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz poweseli się z prawdą.
Wszystko znosi.
Wszystkiemu wierzy. We wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma.
Miłość nigdy nie ustaje.
No, przygotowania trwały dość długo, bo to są takie jasełka przygotowywane przez najstarsze nasze dzieci. Nie takie typowe, nie typowo o Matce Boskiej, natomiast takim ciepłym, ogromnym i bardzo, uważam, ważnym przesłaniem dla wszystkich, nie tylko dla naszych dzieci, ale również dla wszystkich zaproszonych gości. Przygotowania trwały bardzo długo, bo przygotowują się do tych jasełek już 2 miesiące.
No, z tego co wiem, to ostatnie próby generalne <laughs> wypadły bardzo pomyślnie, zresztą są bardzo zadowoleni. Myślę, że to, co przedstawią dzisiaj, będzie naprawdę godne uwagi i zainteresowania przez inne osoby.
Świąteczny wieczór wielką rodzinę, jaką tworzą wychowankowie i opiekunowie domu dziecka, odwiedził święty Mikołaj. Pluszowe misie, samochody, zabawki, gry i wielki 51-calowy telewizor zrobiły na wychowankach ogromne wrażenie.